Cześć, z tej strony Edyta. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać szybkiego shota witaminowego, czyli taki skoncentrowany napój, który doda Wam nie tylko energii, ale również jest dobry na odporność. Oczywiście nie ma się co oszukiwać, że jeśli do tej pory o siebie nie dbaliście, po wypiciu jednego takiego kieliszka od razu Wasza odporność wzrośnie, ale na pewno Wam pomoże. Będzie to taki szocik imbirowo-kurkumowy z dodatkiem soku z cytryny, witaminy C w płynie, jabłek. Można też dodać selera naciowego. Zrobię go w blenderze, ale można też go przygotować przy pomocy wyciskarki. Pokażę Wam również później na innych filmach kilka takich shotów właśnie przy użyciu wyciskarki. Wszystkie moje warzywa i owoce, których używam, są ozonowane. Tak było właśnie też z tym imbirem, cytryną, kurkumą. Dlatego ja ich nie obieram, tylko użyję ich razem ze skórą, pokrojone. Zobaczę tylko, co tu jest. Coś do wykrojenia. Wrzucę je do blendera. To było takie duże kłącze imbiru. Dodam jedno kłącze kurkumy. Do tego jedno jabłko dla słodyczy. Jedno albo dwa. Sok z jednej cytryny. Z jednej albo z większej ilości, w zależności od tego, jaka soczysta jest cytryna. Wycisnę sobie bezpośrednio do dzbanka. Dodam jeszcze pół, bo jest mało soczysta. Dodam też odrobinę wody. I przy pomocy mojego nowego G21 Perfection zmielę to na gładką masę. Powstał gęsty, bardzo mocno pachnący, można powiedzieć, koktajl, ale nie będę go jeszcze takiego piła. Użyję sobie takiego sitka od parzenia herbaty, ale można też użyć jakiegokolwiek innego. I wykorzystam do tego po prostu dzbanek, który mam do tego sitka. Można to zrobić też przez jakiś woreczek. Będę teraz odcedzać pulpę, ale nie będę wyrzucać jej, ponieważ zrobię z niej jeszcze pyszną herbatkę. Oczywiście można sok wycisnąć. Jest takie mocne, że szczypie w oczy. Resztki będę od razu przekładać do garnka. Jeśli wyciskacie w wyciskarce na przykład, albo robicie w blenderze kurkumę, mielicie, to żeby wasze sprzęty nie były żółte, dobrze jest zaraz po nich wycisnąć albo zmielić cytrynę. Na końcu filmu będziecie mogli sobie przeczytać, na co tak naprawdę ten pyszny shot, koktajl witaminowy jest dobry. A jak na pewno wiecie, imbir i kurkuma działają fantastycznie na nasze zdrowie. Taki shot nie tylko doda Wam energii, również jest odchudzający, pomoże w zwalczeniu wirusów, bakterii. Oczywiście nie mówię, że to jest remedium na panującą teraz sytuację, Ale myślę, że taki szocik może Was fajnie wspomóc. Trzeba też uważać z dawkowaniem, bo to jest mocno skoncentrowane i lepiej zaczynać od małych porcji. No zresztą to jak to szoty, pije się ich niewiele, albo można też rozcieńczyć z wodą. Ręce będą później żółte. Żeby nie tracić teraz niczego, co zostało w dzbanku, wleję tutaj wody, wypłuczę go, jeszcze chwilę zmielę i tym zaleję właśnie moją masę. To będę teraz gotować około 2 minut. I będzie z tego pyszna herbatka, ale będzie jeszcze dodatek w niej. Do dzbanka doleję sobie jeszcze kieliszek płynnej witaminy C. Oczywiście, jeśli jej nie macie, to możecie ją pominąć. I na koniec, żeby kurkuma dała pożądany efekt zdrowotny, dodam szczyptę pieprzu. Można dodać też pieprzu kajeńskiego. Trochę grubo zmielony ten pieprz. I wypiję sobie takiego szocika. To ma moc. Drapie w gardło. Na początek możecie sobie wlać połowę i dolać wody. Ja trochę rozcieńczę, bo jest mega mocne. A też nie tak często piję takie szoty. Jest mega imbirowy, ostry, mocny i ma wspaniałe właściwości prozdrowotne. Resztę przeleję sobie do buteleczki i schowam do lodówki. Będę miała jeszcze na jutro. Podzielę się z mężem. O, całkiem sporo wyszło. Można też od razu podzielić sobie to na dni i porobić takie małe szociki na każdy dzień oddzielnie. Żeby umyć też dzbanek z tej żółci kurkumy, włożyłam do niego połówkę cytryny i skórkę z cytryny i zmielę to. Można też oczywiście dodać do takiego szocika odrobinę jakiejś substancji słodzącej i do tej herbaty też, jak najbardziej. Już się zagotowała, ma piękny kolor. Doleję do niej trochę przegotowanej wody zimnej, żeby było chłodniejsze i wrzucę 2 torebki zielonej herbaty. Teraz musi się parę minut poparzyć. Można też wrzucić zieloną herbatę taką w liściach. Niech to sobie trochę naciągnie, a ja wyczyszczę dzbanek. Nie wiem, czy jednorazowe mycie już zmyje ten żółty kolor, ale ja blendera używam dosyć często, więc na pewno zaraz zejdzie. Trzeba ją parzyć tak długo, jak normalnie byście parzyli zieloną herbatę. Przecedzę ją do garnka i tym razem pozostałości już wyrzucę. Jeśli chcecie, to oczywiście możecie sobie to bardziej rozcieńczyć albo drugi raz jeszcze zagotować. Taki napój może Wam zastąpić na przykład kupną, o ile kupujecie zieloną herbatę. Ja sobie go dosłodzę syropem z mniszka albo z agawy, przeleję do butelki i będę popijać cały dzień. Do tego też oczywiście trzeba dać szczyptę pieprzu albo pieprzu kajeńskiego. Dodam od razu, chociaż mogłam to zrobić w garnku, syrop z mniszka.
Jeśli to będzie dla Was jeszcze za mocne, też oczywiście możecie jeszcze rozcieńczyć. To jest jeszcze ciepłe, ale dużo łagodniejsze niż szocik. Chociaż też ma moc. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia dla Was. Dajcie mi znać w komentarzu, czy podoba Wam się przepis na takie szoty. Myślę, że w najbliższych dniach również coś przygotuję, też z dodatkiem imbiru i kurkumy, bo teraz jest szczególny czas, kiedy się bardziej musimy wzmacniać i dbać o siebie, a nie polegać tylko na śmieciowym jedzeniu. Wszystkiego dobrego, kochani, do usłyszenia, do zobaczenia. Będzie mi miło, jeśli zasubskrybujecie kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie, dacie łapkę w górę i udostępnicie film znajomym. Cześć!